Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
A Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Całego świata.
Miłosierdzie dla was, ale nie dla Rydzyka.
Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Bolesnej męki dla niego. To ty jesteś Polak mały? Jaki znak ten kot z białym? Gdzie ty mieszkasz na Strzeżonym? W jakim kraju ty popierdolonym? Czym zdobyta propagandą strachu? Czy ją kocham bardzo, mówię szczerze? A w co wierzysz? W nic nie wierzę! Spokojnie.
Ja mam 83 lata, ale panią
Ja 21. Ja panią również. Ja panią również, ale proszę nie płakać. Proszę. Naprawdę, proszę nie płakać.
całe życie walczyłam o Polskę. I doczekałam się, że już jestem przed odejściem z tego świata, a Polska jest podzielona i bardzo mi przykro, przeżywam to bardzo. I te dzieci, nasze biedne dzieci, które były wychowywane przez niepolskich Polaków.